Na prezentacji widnieje nagroda. To jest nagroda dla trzech laureatów. Taką nagrodę mogą dostać trzy osoby, które wypełnią najlepiej test i które brały udział w przynajmniej 4 z 6 spotkań, które się odbyły. Przystąpienie do testu nie jest obowiązkowe. W teście mogą wziąć udział wszyscy chętni, którzy mają nie więcej niż dwie nieobecności, czyli brali udział w 4 z 6 zajęć. Nie ma możliwości pisania testu w innym terminie, czyli trzeba go napisać tu i teraz, dzisiaj. Trzy osoby, które uzyskają najwyższą liczbę punktów, otrzymają taką oto nagrodę. I dodatkowo, jeżeli nie uda się wyłonić trzech laureatów, to będzie dogrywka. Test zawiera 15 pytań. Na jego rozwiązanie będziecie mieć 10 minut. Tak? To jest, taką mamy narzuconą formułę i tyle czasu rozwiązanie testu musi zająć. Przy każdym z pytań należy wybrać jedną odpowiedź i zaznaczyć ją przez zakreślenie kółeczkiem. To jest, proszę Państwa, test zamknięty. To są typowe pytania zamknięte z jednokrotną, jedną poprawną odpowiedzią. Są cztery warianty oznaczone A, B, C, D. Kółeczkiem zaznaczamy najlepszą odpowiedź. No i teraz padnie nieśmiertelne pytanie, co jeśli się pomylę? Jeśli się pomylę, to skreślam krzyżykiem to kółeczko, które jest niewłaściwym kółeczkiem i zaznaczam ponownie inne kółeczko. Można jeszcze z boku napisać to jest dobrze albo prawdziwa odpowiedź, żeby sprawdzający nie mieli wątpliwości co do tego, która odpowiedź jest poprawna. I teraz zasady są następujące i proszę je dobrze przemyśleć. Za każdą poprawną odpowiedź otrzymuje się plus 2 punkty. Za każdą niepoprawną odpowiedź, bądź w przypadku udzielenia więcej niż jedną, tak, więcej niż jednej odpowiedzi, otrzymuje się minus 1 punkt. A w przypadku nieudzielenia odpowiedzi otrzymuje się punktów 0. Co oznacza, że jeżeli nie jesteście pewni, to jeśli nie macie skłonności do ryzyka, to lepiej nie zaznaczać nic. Ale to pozostawiam już do własnego wyboru każdego z Was. Maksymalnie można uzyskać 30 punktów. I przystępujemy do rozwiązywania testu. Ja zaraz ustawię zegar tutaj na ekranie na 10 minut.
Dobrze, proszę Państwa, przechodzimy do zakończenia dzisiejszego spotkania i do zakończenia drugiej edycji Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego w Uniwersytecie Gdańskim. 2,5 miesiąca, tyle trwał drugi semestr, druga edycja EUD. Zaczęło się 15 marca, dzisiaj mamy 31 maja. Było nam naprawdę bardzo, bardzo miło gościć Państwa tutaj na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Gdańskiego. Ja powiem dosłownie kilka zdań jeszcze związanych z tym, co się działo. Mianowicie nasi najmłodsi studenci mieli okazję uczestniczyć w tym semestrze, który właśnie się kończy, w takich zajęciach jak marketing internetowy, rola banków w gospodarce, ekologiczny znaczy trendy, idealny lider grupy to ja, czy czarodziejski młynek do pomnażania pieniędzy i czy giełda na pewno nim jest. Dzisiaj był wykład na temat podziwianych i największych firm na świecie. Rodzice i opiekunowie z kolei uczestniczyli w cyklu wykładów dla nich przeznaczonych, poświęconych nowoczesnej edukacji, poświęconych kreatywnemu dialogowi pomiędzy rodzicem a dzieckiem, poświęcony również aspektom ekonomicznym i wpływowi mediów masowych na młodego odbiorcę. Proszę Państwa, ja chciałam tylko dodać, że z ogromną radością Dowiedzieliśmy się i przywitaliśmy aż 48 absolwentów pierwszej edycji na drugiej edycji. Czyli niespełna połowa studentów, która się zapisała na drugą edycję, skończyła również pierwszą. Mamy wielką nadzieję, że ta tendencja się utrzyma i osoby, które dzisiaj kończą, zechcą przyjść jeszcze na kolejne semestry, dlatego że będziemy przedsięwzięcie kontynuować. Wszyscy, którzy byli na co najmniej 4 zajęciach, otrzymają dyplomy ukończenia drugiej edycji EUD. Ci, którzy byli na wszystkich 6 zajęciach, bez względu na wynik dzisiejszego testu, otrzymają dyplomy z wyróżnieniem. Wszystkie dyplomy wyślemy na adres korespondencyjny, który był podany w formularzu zgłoszeniowym do końca czerwca bieżącego roku. Jeszcze ich nie otrzymaliśmy, otrzymamy je dopiero sami pocztą od Fundacji Promocji i Akredytacji Kierunków Ekonomicznych i będziemy je wysyłać do końca czerwca. No a teraz chciałabym ogłosić laureatów. Proszę Państwa, dzisiaj się udało bez dogrywki. W pierwszej edycji była dogrywka, dzisiaj się udało bez dogrywki. Ewidentnie 3 osoby napisały test najlepiej i dla tych 3 osób mamy takie nagrody, jak widać na ekranie. Czyli to są 3 równorzędne nagrody. Tablet Samsung Galaxy, Tab A7.0, pamięć 64 GB i książka pod tytułem Rozmowy z użyciem głowy, czyli ekonomia dla dzieci. Takie 3 nagrody mam dla laureatów, a są nimi. I teraz będę miała prośbę, żeby laureaci przyszli tutaj, dali się sfotografować naszej pani fotograf i odebrali nagrodę w sposób uroczysty. Najlepiej test napisał i otrzymał 26 punktów Kuba Koszewski. Zapraszam. Drugą osobą, która prawie najlepiej napisała test i otrzymała punktów 25, jest Ignacy Rojek. Zapraszam. I trzecią osobą, która napisała test równie dobrze jak Ignacy na 25 punktów, jest Aleks Barczak. To jest podwójny laureat, proszę Państwa. Wygrał też pierwszą edycję.
To jest trójka laureatów drugiej edycji. Jest nam niezwykle miło. Chciałam przy okazji powiedzieć, że laureaci mają automatycznie zapewnione miejsce w trzeciej edycji. Gdyby zechcieli się zarejestrować, to na pewno takie miejsce dla nich będzie w trzeciej edycji. I mamy jeszcze 6 nagród pocieszenia dla 6 osób, które z testu uzyskały więcej niż 20 punktów. Przypominam, maksymalnie można było dostać 30 punktów. 6 osób, które uzyskały więcej niż 20 punktów. Może tych punktów już nie będę czytała. Iwo Wiśniewski. Dominik Pawlicki. Zuzanna Kondrat. Tobiasz Kręcicki. Michał Słowakiewicz. I Michał Sikora. Zapraszam. Dobrze, proszę Państwa, to już prawie wszystko. Ja na koniec chciałabym serdecznie podziękować wszystkim organizatorom, czyli wykładowcom Uniwersytetu Gdańskiego, wykładowcom Wydziału Zarządzania, Wydziału Ekonomicznego i Wydziału Nauk Społecznych, którzy prowadzili zajęcia dla dzieci. Dodatkowo chciałabym jeszcze podziękować współpracownikom z Wydziału Zarządzania, którzy przygotowywali przedsięwzięcie od strony organizacyjnej, pani dr Ewie Majerowskiej, pani Wiesławie Pateckiej. Serdecznie dziękuję. Chciałabym podziękować pani fotograf, pani Julii, za śliczne zdjęcia. Chciałabym również podziękować panu Krzysztofowi, który nagrywał filmy podczas wszystkich naszych spotkań.
Chciałam serdecznie podziękować oczywiście studentom, że chcieli przyjść na zajęcia, Państwu, że chcieliście przyjść razem z nimi. Chciałabym równie serdecznie bardzo podziękować wszystkim wolontariuszom, wszystkim studentom Wydziału Zarządzania, Wydziału Ekonomicznego za to, że tak wspierali naszych najmłodszych studentów podczas całego semestru. Chciałabym prosić o jeszcze w kolejnych semestrach i żegnam się z Państwem. Dziękuję bardzo. Zapraszamy we wrześniu. Dziękuję pięknie.